Mikołaj, Mikołaj jedzie samochodem, bo gdzieś zgubił saneczki w tę mroźną pogodę. Hu, hu, ha, tra, la, la, co to za Mikołaj? Hu, hu, ha, tra, la, la, co to za Mikołaj? Mikołaj, Mikołaj, lat ma już bez liku, a prezenty dziś wiezie dzieciom w bagażniku. Hu, hu, ha, tra, la, la, co to za Mikołaj? Hu, hu, ha, tra, la, la, co to za Mikołaj? Mikołaj jest biskupem.
Mikołaj to Mikołaj to taki pan, który przynosi prezenty. I Mikołaj da prezenty i choinkę.
I choinki daje, jak ktoś sobie zamówi.
Daje prezenty.
Znosi prezenty. I pod choinkę daje albo, y, albo pod szafę.
Albo może... No właśnie.
A mi, a mi, a mi Mikołaj rzucił prezenty na balkon.
I słodycze wczoraj.
A, a Mikołaj da choinkę i prezenty.
I jeszcze gwiazdki.
I jeszcze da... I, i, i kto napisze list, to da co chciał.
Wtedy ja przytulam Mikołaja i siadam na Mikołaja kolana.
Ja też. Ja też.
Mikołaj ma brodę.
Dzieci, czy byliście grzeczni?
Mikołaj ma jeszcze kurtkę czerwoną i ma czapkę. Tak dużo jest dzieci, że Mikołaj nie, chyba mu nie wystarczy prezentów.
Niegrzeczne dzieci otrzymują rózgę, a grzeczne dzieci otrzymują prezenty.
Dzieci otrzymują rózgę. Prezenty.
Jak będzie wolna droga.
Mikołaj przynosi sam, y, przyjeżdża z saniami i, i samochodem.
I może jechać samochodem, jak jest wolna droga i jak jest ulica. I nie jest zaśnieżona ulica. To, no to, no to zahamuj.
To, to zmienia, to zmienia y, opony na zimowe.
No właśnie.
I to, y, to elfy mu przypomnią, albo lenifery.
Trzeba jechać. No właśnie i albo do Warszawy zmienić opony, albo gdzieś tam. Jak gdzieś jechałem do oponów, y, jechałem do oponów nie na śnieg, tylko jechanie na ulicę. Tam byłem, ale nawet już byłem trzeci raz teraz jestem.
A ja kiedyś widziałem czapkę Mikołaja.
Co?
Ja też.
Co?
Y, w moim oknie.
Co?
Co ty wymyślisz?
O, no serio.
Mimo lodu, mimo chłodu, jak szalony mknie do przodu, bo dzieciaki całą zgrają, niecierpliwie już czekają. Jakaś pani z wielkim kokiem woła zielonym okiem. To był grzeczny i układny, ten dostanie prezent ładny. Ale kto był łobuziakiem, ten dostanie figę z makiem. Lecz Mikołaj głową kręci, dla każdego ma prezencik i układa poduszkami kolorowe paczki z prezentami. Pada śnieg. Pada śnieg.
Ubieramy choinkę bombkami.
Przyjemy choinkę, jemy. Jemy, jemy świętą kolację.
I dzielimy się opłatkiem.
To się jest rodziną.
Je się opłatek z miodem albo bez miodu. I to jest Wigilia.
I siadamy wszyscy do stołów.
Jak, jak chodzi się na miasto, to jest Jezus.
Sprzątamy pokój. Ja pomagam rodzicom gotować.
I pomagamy robić zupę.
Przy... Y, pomaga...
My i przynosić opłatki.
Pomagamy jeszcze ozdobić choinkę.
Bombkami. I cukierkami. I pierniczkami. I ciasteczka. Cukierki. Choinkę się przywiezie z lasu.
Ja z mamą nie mamy siekiery.
W suszarni. Albo pod choinką są prezenty.
Pod choinką są prezenty. Odwiedzamy nieznajomych i znajomych i ludzi, i lo, rodzinę.
Odwiedzamy i rodziny.
Cioci, dziadka, wujka, babcia, dziadek.
Babcia. Wujek.
No a ja mam dwie dziadki. I on jest bardzo stary. A ja mam cztery babcie.
A ja mam trzy babcie i dziadka.
Ja mam jednego dziadka. Ja mam dwie, tylko że moja jedna umarła.
Mikołaj, głośno, jedzie sam, bo saneczki gdzieś zgubił w tę mroźną pogodę.
Głośno! Hu, hu, ha! Co to za Mikołaj? Hu, hu, ha! Mikołaj, Mikołaj, lat ma już bez liku, a dla dzieci wiezie w bagażniku. Hu, hu, ha! Co to za Mikołaj? Hu, hu, ha!
Balet ja chodzę. Ja mam balet.
Ja idę na balet, Ja tak tańczę.
Ja kiedyś poszłam na wesele.
A Amelka zatańczymy?
Na wesele. Ja też, bo ja poszłam i pani, my idziemy tańczyć.
Idziemy tańczyć. One dwie zostały.
I Iwonka miała taką dużą suknię. Miała. I ja byłam i tańczyłam na weselu.
To są bombony. E, dobrze. Halo.
Hulu, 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 hulu.
Halo, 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 halo.
Yy, fajnie. Masz to twoje? Masz. Nie.
Nie, tylko prezenty.
No to takie są tylko prezenty.
W czasie świąt.
No co się śmiejesz?
E, Nowy rok to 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 co jeszcze gotujemy choinkę i są święta, przychodzi Mikołaj i, i daj prezenty, ma ciężką pracę. Do widzenia.